Panie i panowie, zapraszam na linię startu lotnego. Już za chwileczkę rozpoczynamy pierwszy wyścig czwartej rundy Mistrzostw Polski Skuterów Wodnych Żnin 2025.
Biorąc tak szybko zakręty i tak się obchlapiemy i tak, więc czy pada ten deszcz, czy nie pada, w zasadzie bez różnicy. O milimetr grubsza pianka i jest w porządku.
Bo niestety padało do połowy zawodów, ale od godziny 14 już słoneczko wyszło i naprawdę fajny dzień wyścigowy wyszedł.
Jest to trzeci sezon na stojakach. Najfajniejsza rzecz, że nie trzeba wymieniać opon ani hamulców. No, naprawdę można budżetowo, mówiąc potocznie, przejechać, opędzlować całą tą rundę naprawdę w dobrych pieniądzach. Także budżetowy, w zasadzie chyba najtańszy motorsport, jaki znam.
No, skuter wodny tak naprawdę nie jest wymagającym budżetowo sprzętem. Największym wydatkiem jest tak naprawdę zakup skutera. Jeśli ktoś pływa, trenuje i naprawdę przyłoży się, to jest w stanie z fabrycznym skuterem dobrze namieszać w Mistrzostwach Polski. Wiadomo, że jakieś tam przeróbki są dozwolone, kierownice, jakieś kraty, płyty, ale czasami lepiej wydać trochę pieniędzy na to paliwo i na treningi, niż w gadżety, które teoretycznie pomagają, ale jeśli kupimy gadżet, a nie będziemy pływać, to nic nam to nie da.
Już tych skuterów mamy 10 na starcie, SXR-ów, więc zaczyna się to prawdziwe ściganie powoli.
Fajnie to wygląda. Ja jeszcze pamiętam takie zamierzchłe czasy, kiedy tych skuterów stojących było dużo. Później nagle zniknęły i w ogóle przez całe lata nie mieliśmy skuterów stojących. I faktycznie od 3 lat dzięki Sławkowi, jego małżonce, no, ruszyło się z tak zwanymi stojakami popularnie i coraz więcej zawodników przyjeżdża.
Super jest to, że tak naprawdę na tą chwilę mamy chyba najbardziej rozwiniętą klasę w Mistrzostwach Polski, jeśli chodzi o wszystkie klasy, tak? Jest nas przeważnie około 10 skuterów na starcie w każdej klasie, więc jest bajka. Ale oczywiście zapraszamy wszystkich, którzy mają ochotę spróbować zabawy ze sportem na skuterach wodnych.
Walczymy teraz i w zawodach, walczymy w mistrzostwach Europy, w mistrzostwach świata. Jak się uczyć, to od najlepszych. Jeśli chodzi o stojące skutery, to tak naprawdę jesteśmy koło 10. miejsca najlepsi, tak jak mi się udaje, no koło 10. miejsca zakończyć sezon nawet w rankingu, tak? Czy tam 15. Ale dużo nam jeszcze brakuje, dużo nam brakuje treningu tak naprawdę, bo sprzęt można zrobić, sprzęt można załatwić.
Oprócz tego, że no, mają nowych zawodników, to jeszcze fajnie, bo zaczęli szkolić dzieci i jest szansa, że jeszcze bardziej to się rozwinie.
Otworzyliśmy sekcję dla dzieciaków, tak? Bo chcemy, żeby ten sport się rozwijał i żeby za 5-10 lat, jak my już nie będziemy mieli siły, to żeby dzieciaki to przejęły i poszły dalej.